Witajcie na moim kanale, jestem Martyna Weronika. Dzisiaj zaczynamy tygodniowego vloga. Jest sobota, godzina 14. Wybieram się zaraz na rowerki. Dzisiaj taki bardziej aktywny dzień, jest piękna pogoda, świeci słoneczko, jest mega ciepło, więc pojeździmy sobie troszkę. Wypożyczymy rowerki miejskie. Niestety nie mam swojego, a zastanawiam się nad kupnem, ponieważ uwielbiam jeździć na rowerze. Jak Ci się podobała jazda na rowerkach?
Super, lepiej się jadzie po mieście.
No, po mieście dużo lepiej niż po jakichś tam wiochach.
Znaczy nie, inaczej, jakbym był takim wyczynowym, to fajnie by mi się jeździło po takich wiochach po drodze, dlatego że wiesz co, dlatego że jest po prostu mniej aut, mogę sobie na dobrą sprawę jeździć, nie zwracać uwagi za bardzo na przepisy ruchu drogowego, nie trzymają mnie też światła, nie? Także w sumie tak po takich wioskach, tylko że no mała przyjemność jest takich krótkich wypraw, bo praktycznie nic nie zobaczę, nigdzie wiesz, nic takiego fajnego nie ogarnę, a tak naprawdę no tutaj na przestrzeni tych 11 km można było trochę sobie, wiesz, się nacieszyć.
No to tak.
A tam 11 km my jedziemy od nas, to masz cały czas pola, lasy i...
Hejka, ja właśnie wybrałam się do galerii, jestem już w aucie. Chciałam zahaczyć o końcówkę wyprzedaży, najbardziej zależy mi na Zarze, bo to jest to mój ulubiony sklep. I jeszcze chciałam wejść do House'a, bo widziałam, że mają tam fajne sukienki. Później może wstąpimy jeszcze do Ikei na coś do jedzonka.
Wróciłam właśnie do domu po zakupach, byłam w Kuchniach Świata i kupiłam mochi. Są to mochi o smaku liczi. Nigdy jeszcze ich nie jadłam, w ogóle żadnych mochi nigdy nie jadłam. Więc zrobię sobie teraz test na żywo. Uuu, jakie ładne. Zaraz otworzę sobie je tutaj. Ale ładnie wyglądają. Ładnie pachną. Są to takie ładne babeczki w opakowaniu. Takie średnie, takie trochę bez smaku, muszę powiedzieć. Taka dziwna konsystencja. Liczyłam, że będzie lepsze. Jeśli chodzi o ubrania, to w sumie nie upolowałam zbyt wiele, bo kupiłam tylko 3 rzeczy i to 3 rzeczy w Mohito. W Zarze kompletnie nie było nic fajnego, w House'ie przymierzałam kilka rzeczy, ale w końcu na nic się zdecydowałam. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Kupiłam właśnie taką koszulę. Jest ona taka krótsza z przodu, dłuższa z tyłu i ma takie guziki po całej długości. Jest z długim rękawem. Bardzo mi się spodobał ten wzór. Kupiłam też taką sukienkę. Ona jest dość długa, bo jest za kolano. Ja zaraz Wam pokażę, jak wygląda z tyłu. Bo z tyłu ma ona takie wycięcie. Bardzo ładne. I trzecią rzeczą, jaką kupiłam, jest taka neonkowa bluzka. Super, będzie wyglądać do jakichś czarnych jeansów. Bardzo mi się spodobał jej kolor.
Zapomniałabym, że jeszcze w Sephorze kupiłam taki podkład od Marca Jacobsa. Był on na przecenie, kosztował 90 zł. Jutro będę go testować, zobaczymy, jak się sprawdzi. Mam go w kolorze... Gdzie to jest kolor? O, takim. Zrobiłam właśnie makijaż tym podkładem i powiem Wam, że całkiem fajny jest. Ma bardzo fajne krycie. Wydaje mi się, że dobrałam sobie idealny odcień do mojej skóry. Jedyny minus, jaki widzę, to fakt, że podkreśla on trochę suche skórki. I po kilku godzinach, bo mam go już ze 3-4 godziny na sobie, trochę się wyzmiera w zmarszczkach, ale generalnie ładnie wygląda na twarzy. Chciałam już w sumie skończyć tego vloga, także jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie kciuki w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmiku. Hejka!